Cześć, w tym filmie chciałem Wam pokazać, jak wygląda proces produkcji spodni marki Jan Spekter. Znajdujemy się w Łodzi i to tutaj wybierzemy najlepsze tkaniny pod nasze spodnie. Jest to pierwszy proces. Jak powszechnie wiadomo, Łódź, Zgierz oraz Ozorków już od dziewiętnastego wieku są największym zagłębiem tekstylnym oraz włókienniczym w naszym kraju. To właśnie tutaj, w firmie Kubis, od początku istnienia marki wybieramy tkaniny na nasze kolekcje. Kolejnym krokiem jest przygotowanie dokumentacji technologicznej oraz listy dodatków niezbędnych do ruszenia z produkcją. Po wczorajszym doborze tkaniny w Łodzi w firmie Kubis, następnym krokiem jest sprawdzenie w naszym dziale konstrukcji wykurczu tej tkaniny, jej właściwości oraz dopasowaniu do naszego prototypu. Jak już po odszyciu finalnego prototypu wszystko jest ok, tkanina belka po belce trafia na lagownicę oraz zostaje wylagowana na stole krojczym. Następnie krojczy nożem ręcznym lub na katerze wykrawa wszystkie elementy potrzebne do produkcji. Po zakończeniu drugiego etapu, czyli krojowni, spodnie w elementach trafiają na szwalnię. Panie zabierają każdy element, który je interesuje, na swoją operację. I tu na przykład pokażę Wam, jak zaczynamy trzeci etap, czyli szycie na automacie do kieszeni ciętych w spodniach chino. Żeby nie zostać w tyle, automatyzujemy szwalnię. Chciałem Wam pokazać kawałek niektórych procesów. Spodnie po uszyciu po raz pierwszy trafiają na wykańczalnię, gdzie zostaje zmierzona każda para i jedzie na pralnię. Po powrocie z pralni zamykamy czwarty etap i zaczynamy piąty, finalny. Spodnie trafiają na szycie guzika, pozostałych elementów, zostają ostatni raz zmierzone, zaetykietowane i są gotowe, żeby pojechać na magazyn.